O! Dzień dobry, panie sąsiedzie!
Dzień dobry, panie sąsiadko.
Sprawę mam.
Nie mogę teraz, żona w domu leży, podatki.
A sąsiad co tu robi?
Szukam królika, bo dzisiaj jest Dzień Królika. I szukam królika, żeby mu złożyć życzenia i czy wie, że jest dzisiaj jego dzień. Piątek, jest Dzień Królika. Nie wiedziałem, że w piątek jest Dzień Królika. A wiesz, sąsiadka jest po angielsku, jak jest królik?
Rabbit.
No właśnie, rabbit, czyli takie hip-hopowe rytmy, czyli dzisiaj jest dzień hip-hopowca, co szybko rapuje. Także wszystkim hip-hopowcom, królikom życzę wszystkiego najlepszego. Taki dzisiaj jest dzień. Jeszcze jest dzień morza. Maćka Morza. Takiego kolegę mam z Poznania. Ma dzisiaj swój dzień. W końcu piątek. Piąteczek, piątunio. Jutro, jak dobrze pójdzie, to niedziela, nie? Taki jest piątek.
To u sąsiada tak szybko mija weekend?
Zależy od piątku, nie? Wszystko zależy od piątku. Jak jest intensywny, to może być jutro niedziela, a zdarzało się, że od razu szedłem do pracy w poniedziałek. Jak pracowałem, bo już teraz nie pracuję, nie? Już teraz powiedziałem, nie.
Emerytura, czy co?
Tak, no to ile można być w pracy, nie? Ile można być? Rok, dwa, ale nie 6 miesięcy. To 6 miesięcy popracowałem i już. Tyle. Taki ze mnie minister.
A może mi jeszcze sąsiad przejść od słowa do słowa?
Bardzo będę wdzięczny.
Podkolanówki i sokowirówka.
Podkolanówki i sokowirówka, to już mówię. Podkolanówki, lato, ogród, jabłka, sokowirówka.
Dziękuję, sąsiedzie.
To ja dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. A sąsiadka ma podkolanówki takie, że ho, ho. <laughs> Rabbit, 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 motherfucker.